Tak, teraz pamiętaj, tę łopatkę teraz połóż pod, pod, pod piłkę, dobra. Wyprostuj ręce w łokciach, tak by ręce opadały w dół, delikatnie w dłoniach. I teraz kolana lekko ugięte. Ciężar, pamiętaj, musisz się dobrze wyważyć i na stopach, żeby dobrze stała, tak wiesz, żeby tą odległość utrzymać.
Wiem, wiem.
I teraz lewa ręka prosta, skup się na piłce. Super, za szybko się jeszcze podnosisz, tam, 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 tam.
Nie wiem, gdzie trzeba.
Pamiętasz gdzie, nie? Okej, dobra, to teraz idź do niej, żeby ją nie stracić.
Tak, tak, tam jest. Idę.
No to szukamy, szukamy. Macie za zadanie teraz znaleźć piłkę. Połóż sobie tutaj powiedzmy piłkę, zdropuj sobie, dropujemy tak z wysokości kolana. O tak, zobacz, nie tak.
Nie.
Tak przy kolanie i puszczamy. O, o tak dropujemy.
No dobra.
Dobra, damy ci tutaj, żeby było trochę fajnie na takiej podwyższeniu. I teraz zobacz, tam musisz wycelować, tam uderzyć. Tylko teraz, na przykład zobacz, jak uderzasz, dołek jeszcze u góry całkiem, jeszcze się na nie przejmuj.
Ale poczekaj, gdzie jest ten dołek, bo on
Jeszcze potrzebujesz z pięć uderzeń, żeby tam do niego dojść.
dziesięć.
Popatrz, popatrz, na przykład tutaj zobacz, ty musisz, jak na przykład uderzasz, robisz zamach, na przykład powiedzmy tu jest piłka, tak? Zobacz, robisz zamach, ty robisz zamach, to fajnie. I tutaj mi wchodzisz na dół, to zobacz, tu przed samym uderzeniem tak już patrzysz za piłką i wtedy łopatkę otwierasz i leci na prawo piłka. Zauważyłaś? Na prawo ci lecą.
Może.
A musisz chyba wytrzymać, popatrz, musisz ten, ten kij tutaj, jak masz, jak robisz wahadełko, musisz wytrzymać, jakby wiesz, głową na piłce, zobacz, nogi, ciężar. Jestem totalnie teraz dobrze wyważony, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jakby na środku jestem tutaj. I teraz zobacz, ten kij tu wynoszę i teraz go opuszczę, że on swoim ciężarem, ale muszę przejść yy, przez piłkę. Popatrz, patrz na moją głowę, która jest na piłce, tą, tą którą patrzę i zobacz. Kij swoim ciężarem przeszedł. Ja tylko delikatnie w dół, ale wytrzym na piłce.
No wiem, już czułam to kiedyś, <laughs> było to uczucie.
Dobra? To patrzę do teraz.
<laughs> Ale to nie jest takie...
No. Dobra, się ustaw. Dobra, kierunek, kierunek. Tutaj zobacz, bardziej. O właśnie, tam, dokładnie.
Kierunek tam.
Łopatka musi być w tamtą stronę. Okej.
Kierunek tam.
Łopatka leży na ziemi. Tak, lekko należy na piłce, pod piłką leży. I teraz tak, tutaj troszkę wyżej, tu tak tułowiem wyżej. Weź ten kij, dobra, dobra. I teraz tak, kolana lekko ugięte, ciężar masz z przodu. Kij cały czas się lekko opiera, pamiętaj. Lekko opiera się o ziemię, ale reguluj nogami, żeby się opierał nie więcej, nie mniej. Cały czas tak samo. Spróbuj to wyczuć, żeby... Wiesz, o co chodzi? Jednostajnie. O, delikatnie był pod piłką. I teraz patrz na piłkę. Uwaga, nie podchodź.
Ej, Czarek, odejdź, odejdź. Czarusiu, odejdź.
Mama ta się... No, Czarusiu, czekaj. Ta się skup na piłce. Patrz na nią, patrz. Pamiętaj, i tułowiem. Szybko brzuch do celu. O, z powrotem, z powrotem.
No.
Mhm. Lewa ręka prosta i kij nisko.
Ja nie wiem, dlaczego ja się tak tego boję, że nie trafię, bo on mnie kręci.
Patrz.
<laughs> Dlatego.
To dobrze, jak cię mąż, twój mąż kręci, no to o to chodzi. Patrz na piłkę. <laughs> Patrz na piłkę. Lewa ręka prosta i skręt tułowia. Super. Zobacz, ślicznie.
O, poszło teraz.
I elegancko poszło. O to chodziło.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Już tak daleko uderzyłaś, że teraz podwio- się podwiozę.
No, dzięki.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo on tam...
Dobra, no to mama, ustawiamy się tutaj do piłki.
Mhm.
Uchwyt jako pierwszy uchwyt. Przypomnij sobie, chwyć dobrze do dłoni. Ok.
To się muszę niżej.
Mhm.
Tam mam gdzieś.
Tak, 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 tak. Musisz wycelować na środek. Sprawdź swoje jeszcze, powiedzmy ten. Bardziej lekko na lewo jeszcze mi się przesunął. No, stopami, stopami. O, właśnie teraz, super. I teraz tak, patrz na piłkę. Ciężar bardziej na prawą nogę, bo tu jesteś lekko pochyło jest.
No tak, to mam.
I teraz ciężar trzym na tej nodze. I no, patrz na piłkę.
To. To nie jest, to jest.
Lewa ręka prosta, lekko, lekko napięta. Kolana lekko ugięte. Ciężar do przodu. No. Szybki zamach. Mhm. Na kolana, poszłaś na, w dół na kolanach. Pamiętaj, ręce prosto, bliżej piłki. Za, za, oddaliłaś się od piłki strasznie. Oddaliłaś się, bliżej, bliżej, bliżej. Nie oddalaj się, nie bój się.
Nie, nie.
I ręce tak, prosto.
Ale jakoś to mi wiesz.
Tak. Dobra, i teraz nie panikuj. Skoncentruj się. Tu nikogo nie ma. Jesteś tutaj sama. Wyobrażasz sobie, że tu sama jesteś? Skup się na piłce.
No, no poczekaj, ja się muszę ustawić.
Jesteś... Dobra, weź na kolanach wyżej. Zobacz. I teraz się troszkę oddal się o centymetr do tyłu, do tyłu o centymetr.
Na wyżej, tak?
Tak, pozobacz. I teraz ręce prosto w dół, opadają w dół. I tutaj między kijem a twoim ciałem nie może być w jednej dłoni miejsca, nie więcej, dobra? Także tak jest, tak jest ok. Teraz patrz na piłkę, kolana lekko ugięte, ale nogi usztywnione. Dobra, i teraz lewa ręka prosta, lekko napięta. I teraz się skup na piłce w jakimś punkcie, na tej trawce powiedzmy tutaj. Zobacz, zobacz, nie śmiej się, patrz na, pi na piłkę.
No, nie.
Do tyłu się podniosła, pamiętam, musi być cały czas pochylona. Lewa ręka prosta, lewa ręka prosta, patrz na piłkę.
Mam właśnie ten problem, że uciekam.
Mhm. Do, pod, do, pod, bliżej, bliżej podejść do piłki, bliżej, bliżej, bliżej. Ręce prosto w dół, wyprostowane, kolana lekko ugięte. Super, elegancko.
O Boże, a gdzie jest piłka?
Leci, jeszcze się toczy.
A, dobra, tam to.
Dobra, golfiści po uderzeniu, powiedzmy takiego divota, wyrwą, wyrwią takiego divota, to muszą go wkleić w to samo miejsce.
No wiem właśnie.
Dobra?
No.
Także bierzemy tutaj powiedzmy tą, ten, ten i powiedzmy tak go przydeptujemy trochę. Ok?
I tu też.
Dobra, to ja tutaj do swojej piłeczki podjadę. Tutaj mamy odległości, tu mamy jakieś do flagi, powiedzmy sto, sto czterdzieści metrów. sto czterdzieści metrów. Muszę do, dobrać odpowiedni kij. Wezmę tutaj szóstkę i na pełnym zamachu.
Tu jest teraz Arek.
Tak, to jest moja, tak. Teraz ja powiedzmy stąd, teraz muszę się tutaj wstrzelić na tak zwany green. Tam gdzie powiedzmy gdzie jest flaga. Tam jest Tak, tam jest flaga już, tak.
Czyli to już tutaj, tak?
Mhm. Muszę sobie wycelować, no ale ty musisz odejść na bok, odejść, bo teraz się tutaj staramy się skupić, żeby ją dobrze uderzyć, dobra?
Arek, nie ruszaj, chodź tu. Chodź do mnie. Siadaj tu do auta.
I na moment to jest cisza, ok? Bo teraz wujek Arek będzie uderzał. A wiesz, w golfie jest mega ważna koncentracja.
Oho, ale leci.
Dobra, no to teraz sama jesteś odpowiedzialny za swoje uderzenie.
O!
No, no ale co? No ale co?
Płasko, ale...
Ale poszło, no co? No to, no, zobacz, jaką radość się sprawiło to uderzenie. <laughs> Super.
Jest jeszcze właśnie, ja przynajmniej skoka.
No, golf to, golf to same emocje. Mówią, że nudny sport, a zobacz jak tu, nie?
No nie?
No to jedziemy do swojej piłki.
Mhm.
Teraz zobacz, teraz tym kijem tutaj i teraz musisz tutaj wrzucić na green.
Inny?
To jest taki trochę krótszy ci dam, tak, no bo jest, tutaj jesteś bliżej. Teraz zobacz, tutaj się, musisz wycelować, żeby tutaj wbić się tutaj na piasek, między tymi piaskami tutaj celnąć na środek, żeby tam się, tak, żeby nad green wrzucić, tak.
Gdzie? Tu! O.
Mhm.
No dobra.
Także tam wyceluj sobie łopatkę, linia twoich stóp, mhm.
Tam.
Tak, dokładnie, tak, tak ja celowałem, dokładnie.
O jest.
Teraz łopatkę ustaw, ok. Mhm. Jeszcze bardziej troszkę na lewo się obróć. Dobrze, ok. Nie, odwrotnie, odwrotnie, ok, dobra, teraz. Troszkę mniej, troszkę mniej. Dobra, teraz będzie idealnie. I teraz ty jednym musisz to, to musisz tylko wyżej nad piłką, wyżej. Nie kurczy, tylko właśnie wyżej. O, tułowiem wysoko. I ręce prosto łokcie. Proste łokcie.
Mhm.
O. I teraz lekko kolana ugięte, kij się lekko opiera o ziemię i teraz cały czas masz lekko napięty prawą rękę. Mhm. I teraz patrz na piłkę, na jakiś punkt i zamach. Patrz. Jest okej, zobacz.
To było płasko!
Ale no bo wiesz, za szybko się podnosisz.
O nie, do piasku!
Do piasku ci wpadła. Dobra. Właśnie teraz, teraz uważajcie, bo tu jest właśnie, tu może być ślisko, dlatego golfiści mają takie buty tutaj, żeby się nie poślizgnąć, bo na tych tutaj spadach może być mokro i wtedy może być niebezpiecznie. Także uważajcie, żeby idźcie ostrożnie. I teraz w piasku. Co musimy zrobić w piasku? W piasku jest zasada, zasada jest taka, że nie możemy powiedzmy na przykład sobie położyć kija pod piłkę i wtedy uderzyć. Musimy jakby z powietrza wejść pod piłkę. Tak naprawdę jakby wiesz, muszę sobie wycelować, na przykład wycelować, w które miejsce uderzę i do, dopiero w momencie zamachu mogę dotknąć piasku i wejść pod piłkę i ją uderzyć, ok? Także widzicie, jakby muszę, wyceluję sobie, gdzie uderzę, tak trochę zamach i jak jestem gotowy, to wtedy robię skręt tułowia i uderzam pod piłkę, wybijając ją na zewnątrz. To ustaw się powiedzmy teraz tak.
Ale praktycznie.
Chwyć dobrze troszkę kij, troszkę może niżej.
Ja, ja tak robię tak cyk, nie?
Mhm. Nie, tylko musisz, musisz rozpędzić kij. Tak jakby wiesz, na przykład ty, dla ciebie będzie łatwiej, połóż sobie go na ziemi dokładnie i wbij, na przykład raz na przykład wiesz, skup się tam na tym piasku i wbij ten kij, rozpędź go i wbij go pod, pił, pod piłkę, tam właśnie gdzie masz teraz, w ten piasek.
Panie w trawie mi wychodzi.
Mhm. To wyprostuj lewą rękę.
A gdzie tam?
Na ten green, żeby tylko wybić z tego piasku się skup. Tylko na tym. No, zabrakło energii. Pamiętaj, musisz rozpędzić ten, ten kij. Mhm. Pod, pod piłkę, pod piłkę musisz uderzyć. Piasek. Mhm.
Oczywiście golfiści poprawiają po sobie tak zwany pitch marki. Jak piłka wyląduje, robi takie wgłębienie, dlatego poprawiamy to takim, takim widelczykiem i znowu ubijam, żeby było prościutko jak stół. To masz ją tutaj i teraz musisz do dołka.
Aha.
Ok? To teraz to musisz zrobić.
Mhm.
Tutaj zobacz, popatrzeć jak, jak wycelować, tak, jak wycelować kij.
Tą linię znalazłem.
Mhm.
To wiem.
Najpierw teraz pokaż mi na przykład mi jak zamach, na przykład tutaj w przypatowaniu, czy pamiętasz? Przed, pił przed piłką zrób zamach, przed piłką.
To było inaczej, to było tak jakoś.
Odsuń się od piłki na razie, żeby sam zamach.
To było...
Ok.
To było jakoś inaczej, to było jakoś...
Dobrze, zobacz tak, ok.
Tak.
Teraz popatrz na mnie, popatrz na mnie. Dobra. To teraz popatrz. Tutaj ręce jakby dociskasz ten kij trochę. Mhm. Kij delikatnie. I teraz zobacz, tutaj pochylasz się nad piłką. Musisz nad piłką być pochylona. Musisz na piłkę patrzeć z góry.
Mhm.
I zamach, zobacz, tu jest taki. Wahadełko.
No.
Biodra nie... No ale zrób go, zrób go, zrób go.
Pamiętam.
Wiem, że pamiętasz. A zobacz, nadgarstki tutaj nie, nie mogą...
Ale mam może trochę o.
Popatrz, nie mogą być luźne nadgarstki, popatrz, one muszą być usztywnione.
Mhm.
Wszystko musi być, ok, super. Także robisz tak, zobacz, robisz tak i rozpędzasz w stronę dołka, dobra? Tam masz dołek. Wymierz duży kij, wyceluj. Teraz nie, bo teraz celujesz, tam teraz celujesz.
Słabo. No właśnie, właśnie coś...
Zobacz, tak, łopatka, ta kreska, musisz wycelować tam.
No wiem, musi być na...
Mhm, dobra. I teraz dostaw swoje ciało. <laughs> Patrz tam z boku, tak, czy dojrzysz? <laughs> Dobra, inny pomysł. No i zobacz, in, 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 inny sposób. Podejdź tutaj do tyłu. Znajdź sobie na przykład tutaj linię do dołka. Od piłka, dołek, widzisz? Linię sobie znajdź.
No, mhm, to widzę.
Ok.
No jest.
To znaczy na tej linii znajdź sobie teraz jakiś punkt zaczepienia tutaj na trawie. Blisko do, blisko piłki. Znajdź coś. Jakieś, nie wiem, coś jaśniejszego, ciemniejszego.
No dobra, mam, no.
Masz? To teraz ustaw tutaj tą kreskę, dokładnie tą płaszczyznę na, na to, co znalazłaś sobie tutaj.
Mhm.
Musisz to ustawić. No ustaw sobie tutaj tam. Tak?
Tak mniej więcej, no.
Dobra. No to teraz dostaw swoje stopy, żeby były w linii. Zawsze pamiętam, w linii musimy tu stać idealnie. No teraz masz wycelowane. To teraz popatrz, gdzie masz dołek, gdzie chcesz dobić piłkę i zrób zamach taki duży, żebyś wiedziała. Podniosłaś się, uderzyłaś w górę piłki, a miałaś uderzyć w środek, wiesz.
Mm,
Bo pod, pod, zobacz, popatrz na mnie, nie możesz się podnosić, tylko musisz, zobacz, wykonać tak ruch, ale nie możesz się podnieść przy uderzeniu. Musisz robić tu wahadło, głowa jest w dole, patrzysz cały czas w dół. Ok? To następne, następne uderzenie, tutaj. No to znowu celujesz i tam na dołek. Jest bliżej, także już tak mocno nie trzeba uderzać, bo nie ma, nie jest pod górkę.
jest troszeczkę.
Aha, wykombinuj. Co byś tu zrobiła? Skoncentruj się, bo tu masz, tu masz widzów tutaj, wiesz, kibiców masz tutaj.
To ja mam zawsze.
A wy teraz cicho, bo mama się koncentruje. To jest bardzo ważne. O, dużo energii. Było dobre śniadanie dzisiaj. <laughs> No to idziesz, dalej walczysz. Idziesz tam do piłki i musisz ją znowu tak wtoczyć, żeby ją wtoczyć tutaj. Tu już jest blisko, tak, tu już jest blisko. Dobra, nieźle, zobacz, się toczy, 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 super. Dobry. No i dobij go. I dobij.
Trzeba ostrożnie, ale ważne, żeby blisko dołka, żeby następnym uderzeniem już wykończyć. Szybko jest tutaj, także trzeba uważać, żeby... Super, bardzo Ci dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Tak właśnie wygląda gra w golf.
Super.